Witaj w programie wsparcia pracowników Lyra E A P. To rozwiązania, które wspierają Cię w codziennych wyzwaniach i nagłych kryzysach. Masz dostęp do ponad dwustu ekspertów w sprawach osobistych, zawodowych, prawnych i finansowych. Jesteśmy dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę. Możesz się z nami kontaktować w dogodnej formie i wybranym przez siebie języku. Korzystanie z E A P jest proste i wygodne. Wystarczy, że podasz nazwę firmy. Wszystkie rozmowy są poufne i anonimowe. Nawiążesz kontakt z psychologiem w piętnaście sekund, bez konieczności umawiania się i oczekiwania. W razie potrzeby dobierzemy odpowiedniego coacha, terapeutę, prawnika lub specjalistę do spraw finansów. E A P to także możliwości rozwoju, webinaria, kursy, podcasty i poradniki o tym, jak radzić sobie ze zmianami, realizować cele, jak rozwijać kompetencje liderskie czy być dobrym rodzicem. Zaloguj się do strefy klienta lub pobierz aplikację i dołącz do newslettera, by zawsze być na bieżąco i mieć wsparcie pod ręką. Zapraszamy Cię do korzystania z programu E A P, bo dobrze jest zadbać o siebie.